Sowa zajmowała pod kasztanami staroświecką, uroczą rezydencję, najwspanialszą ze wszystkich, tak przynajmniej zdawało się Puchatkowi, bo była tam i kołatka, i sznur od dzwonka z chwaścikiem. Pod kołatką widniał napis, który głosił: Proszę dzwonić, jeśli kto chce porady. A pod chwaścikiem dzwonka było napisane: Proszę pukać, jeśli kto nie chce porady. Te napisy wykonał własnoręcznie Krzyś, bo tylko on jeden w całym lesie umiał pisać. Sowa, choć była mądra i doświadczona i potrafiła czytać, pisać i sylabizować swe własne imię, była w wielkim kłopocie, gdy chodziło o trudniejsze słowa, takie jak na przykład obwarzanek lub jakkolwiek bądź. Puchatek przeczytał obydwa napisy bardzo starannie, najprzód z lewa na prawo, a potem na wszelki wypadek z prawa na lewo. Potem dla zupełnej pewności zastukał kołatką i pociągnął za sznurek od dzwonka i zawołał donośnym głosem: Sowo, przychodzę po poradę, to ja, Kubuś Puchatek. Po czym drzwi się otworzyły i ukazała się w nich sowa przemądrzała we własnej osobie. Co słychać, Puchatku? Powiedziała. Jakie masz nowinki? Ach, okropne i smutne, odpowiedział Puchatek. Mój przyjaciel Kłapouchy zgubił swój ogon. Strasznie mu go brak, więc czy nie mogłabyś mi łaskawie powiedzieć, gdzie go szukać? Widzisz, odparła sowa, najczęściej praktykowane postępowanie w takich wypadkach jest następujące. Ojej, przerwał jej Puchatek. Co znaczy najczęściej polukrowane postękiwanie? Jestem misiem o bardzo małym rozumku i długie słowa sprawiają mi wielką trudność. To oznacza rzecz, którą ma się zrobić. No, jeśli to tylko to znaczy, to niech już będzie, szepnął miś skruszony. Więc rzecz do zrobienia jest następująca. Po pierwsze, wyznaczenie wynagrodzenia. Trzeba ogłosić... Chwileczkę, przerwał jej Puchatek, podnosząc łapkę do góry. Co mamy zrobić dla tego czegoś, coś powiedziała? Bo właśnie kichnęłaś w tej chwili, kiedy chciałaś to słowo wymówić. Mylisz się. Nie kichnęłam. Kichnęłaś, sowo. Przepraszam cię, Puchatku, nie kichnęłam. Niepodobna kichnąć, nie wiedząc o tym. Tak, ale nie można usłyszeć kichnięcia bez tego, żeby ktoś nie kichnął.
Więc powiedziałam tak. Po pierwsze, wyznaczenie wynagrodzenia. Trzeba ogłosić... Co? Powtórz jeszcze raz, poprosił Puchatek nieśmiało. Wynagrodzenia! Huknęła sowa. Ogłosimy, że damy bardzo dużą ilość czegoś tam temu, kto znajdzie ogon kłapouchego. A, rozumiem, powiedział Puchatek, kiwając głową. Ale mówiąc o bardzo dużej ilości czegoś tam, mówił dalej marząco, ja zwykle o tej porze dostaję jakieś małe co nieco. I spojrzał tęsknie w stronę szafki stojącej w kącie bawialni sowy. Po prostu łyk słodkiej śmietanki czy czegoś tam innego i odrobinę miodu. Sowa przemądrzała, udawała, że nie słyszy. Otóż więc, powiedziała, napiszemy na karteczce ogłoszenie i zawiesimy je w lesie. Odrobinę miodu, mruczał Puchatek do siebie, albo cokolwiek innego. Przy czym westchnął głęboko i starał się z uwagą słuchać tego, co mówiła sowa. A sowa mówiła coraz dalej, używając coraz dłuższych słów, aż wróciła do tego, od czego zaczęła i wyjaśniła, że osobą, która napisze ogłoszenie, może być tylko Krzyś. To właśnie on sporządził napisy na moich frontowych drzwiach. Chyba je widziałeś, Puchatku. Puchatek już od pewnego czasu mówił tylko tak i nie na przemian, nie słuchając wcale tego, co mówiła sowa, a że ostatnio powiedział tak, tak, więc teraz przyszła kolej na nie, choć nie wiedział wcale, o co sobie chodziło. Naprawdę nie widziałeś ich? Spytała sowa lekko zdziwiona. Chodź, musisz je koniecznie zobaczyć. Poszli do drzwi wejściowych i Puchatek spojrzał na kołatkę i napis pod nim, a potem na sznur od dzwonka z chwaścikiem i napis pod nim. I im dłużej patrzył na chwaścik, tym bardziej sobie przypomniał, że widział już kiedyś coś podobnego. Ładny dzwonek, prawda? A jaki prześliczny chwaścik, czyż nie? Spytała sowa. Puchatek skinął głową. Coś mi on przypomina, powiedział. Tylko nie mogę sobie przypomnieć co. Skąd go masz? Szłam akurat przez las. Naraz patrzę, a to sobie wisi na krzaku. Zdawało mi się, że tam ktoś mieszka, więc myślę sobie zajrzę i pociągnęłam, żeby zadzwonić i nic, więc zaczęłam dzwonić bardzo gwałtownie, aż mi to zostało w ręku. A że zdawało mi się, że to nikomu niepotrzebne, zabrałam do domu i... Sowo! Rzekł Puchatek uroczyście. Popełniłaś pomyłkę. Jest to komuś bardzo, a bardzo potrzebne.
Komu? Kłapouchemu! Mojemu drogiemu przyjacielowi, Kłapouchemu, on to bardzo lubił. Lubił? Był do tego bardzo przywiązany, odparł rzewnie Puchatek. To mówiąc, odczepił chwaścik i zaniósł go Kłapouchemu. I gdy Krzyś przybił go młotkiem we właściwe miejsce, Kłapouchy zaczął hasać i kozły fikać po lesie i machać ogonem tak wesoło, że Kubuś Puchatek z trudem przezwyciężył swoją radość i pospieszył do domu po swoje małe co nieco dla pokrzepienia sił. I wycierając sobie pyszczek, w pół godziny później zaśpiewał dumnie. Kto znalazł ogon? Ja, Puchatek, o 3 na drugą. W rzeczywistości było to kwadrans po 11. Dzisiaj, we czwartek.